17 lutego. Trzeba sobie zdać sprawę z pewnych faktów, że ta wiosna to naprawdę już niedługo. O, jaki piękny Buk. Jak go tutaj deszczyk ozdobił. Po połowie lutego. Czas pras, zaraz będzie marzec. A i to oczekiwanie na wiosnę jest cudowne. Niedługo się rozpocznie. Jaki ja mam dzisiaj ciekawy temat do rozważań. No ciekawy. Taka refleksja mi przyszła do głowy. Złodziejka wolności. Ale mam nadzieję, że ten dziwny tytuł przyciągnie całe masy tych, którzy będą chcieli dowiedzieć się, o czym ja tutaj będę. Złodziejka wolności. Każda relacja, którą tworzymy z innym człowiekiem, jest tą relacją, która niesie spokój, radość, szczęście, spełnienie, wyznaczanie celów, realizowanie marzeń, budowanie jakiejś wspólnoty. To jest cudowne. Każda relacja może też nieść ze sobą smutek, pustkę, samotność, żal, złość, wściekłość, a czasami nienawiść. Te wszystkie skrajności. Każda relacja to pewne ograniczenie. To pewne ograniczenie naszej wolności. Zdałam sobie właśnie z tego sprawę, że właściwie nawet ta relacja nie taka bardzo osobista, bliska, kiedy człowiek zakłada rodzinę, kiedy tworzy po prostu związek, z którego rodzą się dzieci, ale właściwie każda relacja, nawet ta taka przyjacielska, koleżeńska, nakłada jednak kajdany zniewolenia. Złodziejka wolności, czyli ta relacja, której chcemy, a czasami nie chcemy, która się narzuca, może tworzy niechcący, To jest zawsze złodziejka wolności. No ale teraz trzeba zadać sobie pytanie, bo na samym początku powiedziałam o tych korzyściach, które płyną z faktu, że jesteśmy z kimś w jakiejś relacji. Doznajemy tych uczuć cudownych, wspaniałych, tej szczęśliwości, radości, albo tej skrajności, czyli zupełnie czegoś innego. Smutku, rozpaczy, żalu, rozgoryczenia czasami, rozczarowania. Ale co by to nie było, to zawsze niesie z sobą te ograniczenia, że muszę komuś powiedzieć, gdzie idę, kiedy wrócę. Muszę zrobić to, to czy tamto, albo jeszcze coś innego. Nakłada pewne obowiązki. Zwyczajnie kradnie nam tę wolność, kiedy możemy robić dokładnie to, czego chcemy. Myślę, że to jest jeden z tych powodów, dla których niektórzy nigdy nie tworzą bliższych relacji, nie żenią się, nie wychodzą za mąż, gdyż nie potrafią wyobrazić sobie tego ograniczenia. A te wszystkie inne relacje, które są złodziejkami wolności, są łatwiejsze. Czy w miejscu pracy, czy w układach koleżeńsko-przyjacielskich. Ale ta ścisła relacja, ta bardzo bliska, to już naprawdę jest duże ograniczenie wolności. Jakby jej nie rozumieć, jest to ograniczenie. Są ludzie, którzy znakomicie sobie z tym radzą i nie odczuwają specjalnego dyskomfortu, że nie mogą każdego dnia zrobić tego, co im się podoba, bo są ograniczenia właśnie wynikające z relacji. Ale jest też grupa ludzi, którzy sobie po prostu nie wyobrażają, że mógłby ktoś ograniczać ich wolność. Czasami chyba każdy trochę czuje się takim złodziejem wolności. W relacjach bliskich, najbliższych, Myślę, że jest to nie do uniknięcia. Tylko wtedy, no cóż, ktoś, kto się poddaje, jest w takiej relacji, musi podjąć decyzję, co wybiera, z czym będzie mu wygodnie, z czym będzie mu do twarzy, czy da sobie radę z tymi ograniczeniami, ograniczeniami wolności. Rzadko zdarza się, że w bliższych relacjach ludzie dają sobie szerokie, bardzo szerokie pole do wolności. Z tego najczęściej rodzą się potem konflikty, gdyż myślimy sobie wtedy, że nie jesteśmy tacy ważni dla tego kogoś, kto wybiera tę wolność, bo wtedy czuje się cudownie, bo może zrobić to, co chce, nie musi się z niczego tłumaczyć, usprawiedliwiać ani meldować i tak dalej, i tak dalej. Jest to dość skomplikowane, ale cudownie jest myśleć i wiedzieć, czy zdawać sobie sprawę z tego, jak relacja, która jest złodziejem wolności, może wyglądać tak, by jednak ten margines wolności każdy miał. No, podstawą tutaj jest oczywiście zaufanie. Bo jeśli go nie mamy do kogoś, albo ktoś nie ma tego zaufania do nas, no to wtedy jest wszystko smutne, nijakie i w sumie bez sensu. Ale czy można być całkowicie wolnym, pozostając w relacjach z innymi ludźmi? Czy w ogóle dzisiaj możemy mówić o wolności, jak świat nas zniewolił na tysiące różnych sposobów? Ach, ach, temat rzeka, ale wydaje mi się, że dość ciekawy. Złodziejka wolności. Dobrze jest też czuć w relacjach z innymi ludźmi, że się nie jest tym kimś narzucającym się. Dobrze jest rozumieć i wiedzieć, że skoro my pragniemy tej niezależności, wolności i swobody, to prawdopodobnie inni pragną jej również. I może warto wtedy Ofiarowywać sobie tę wolność. No i tak to wygląda. Najlepiej byłoby, gdyby druga osoba była dla nas tak ważna, że chrzanić tę wolność. <laughs> Wspaniale by tak było, ale nie jest. Albo rzadko kiedy jest. A już najbardziej chyba cierpią ci, którzy są zaborczy, zazdrośni o każdą minutę, o każdą godzinę tej wolności. Dotyczy to nie tylko kobiet, dotyczy to też mężczyzn i w ogóle ludzi, którym wydaje się, że jeżeli my wolni od ich towarzystwa, to na pewno robimy coś, co może zawieść ich zaufanie. Może. Przecież to się zdarza. Ale jeśli kochasz, człowieku, to puść wolno. To jest chyba najcudowniejsze, co możemy zrobić. Jeśli kochasz, to puść wolno. Nie ma możliwości, by kontrolować człowieka w każdej sytuacji, w której znajdzie się w ciągu dnia. Nie ma takiej szansy. Wszystko musi opierać się na zaufaniu. A relacja to złodziejka wolności. I musimy dokonywać tu wyborów, że albo chcemy sobie być w tej relacji, gdzie ta wolność jest nasza ograniczana, jest mniejsza, albo po prostu z niej zrezygnować. I takie są moje refleksje poranne dzisiaj na ten cudny poranek lutowy. Ciepły, spokojny. Pada maleńki deszczyk. I tak sobie myślę, że ta przyroda wolniutko zaczyna się budzić. A są to te cudowne momenty, te cudowne chwile, które już niedługo staną się obiektem mojego śledzenia i dociekania, gdzie ta wiosna już się budzi.
A jeszcze jedna myśl mi przyszła do głowy, że jeśli człowiek ma dobre poczucie własnej wartości, to lepiej rozumie, że inny potrzebuje tego marginesu wolności, swobody. I nie muszę martwić się, że ktoś zawiedzie moje zaufanie, bo jeśli jestem wiele warta w swoich oczach i w oczach drugiego człowieka, to <laughs> relacja, która jest złodziejką wolności, z całą pewnością dzięki temu poczuciu, dobremu poczuciu własnej wartości, nie zostanie zniszczona, zburzona, unicestwiona. No. Pięknego, radosnego, spokojnego dnia z taką właśnie refleksją, że każda relacja to złodziejka wolności. Ale jak będzie wyglądało to wszystko, zależy od nas.